Siemanko kochani, witajcie w moim dzisiejszym odcinku. Dzisiaj, jak po tytule już widać, będzie to slime z aplikacji Decydująca Ruletka. Będę kręcić sobie właśnie w takiej aplikacji Decydująca Ruletka, jaki slime dzisiaj zrobię. To więc idziemy kręcić. Robimy sobie teraz decydującą ruletkę. Pokażę od razu Wam wszystkie pytania, a dopiero później zrobimy slime'a. Więc pierwsze pytanie. Ile dodać kleju? I wychodzi na to, że dodamy sobie jedną łyżeczkę kleju. Następne pytanko. Jakiego koloru będzie nasz slime? Już Wam mówię, co mam do wyboru. Przezroczysty slime, pianka koloryzująca, fioletowy pigment. Ruletka już się kręci. I wypada na to, że robimy slime'a malowanego pianką koloryzującą. Mm. Okej. Następne pytanko to będzie, czy dodać brokat? Przepraszam, ale kliknęłam tutaj przygłaszanie. I wychodzi na to, że nie dodajemy brokatu. Ostatnie pytanko, czy dodać wodę? I nie dodajemy wody. To były już wszystkie pytanka związane z slime'em. To więc widzimy się, jak będę już robić slime'a. Okej, to tak jak widzieliście, co mi się wylosowało. Będziemy robić slime'a z jednej łyżeczki kleju i będziemy go kolorować pianką koloryzującą. Więc wzięłam sobie już pudełeczko, otwieram je. Będę to robić sobie na zatyczce, zakrętce od niego. Więc nie wzięłam łyżeczki, to będzie taka łyżeczka na oko.
Okej, mi się wydaje, że taka ilość kleju to jest łyżeczka. Teraz dodajemy trochę. Nie zadałam pytania wam, jakiego to ma być koloru, ale wybrałam sobie już. Y, będę to mieszać nożyczkami, ponieważ zapomniałam wziąć mojego mieszadełka. A to chyba nic nie zmienia. Miesza się tym i tym tak samo. Okej, wymieszałam. Teraz biorę aktywator i też już mieszam go z moim slime'em. Najpierw miałam chęć zrobić takiego slime'a, że on będzie z fioletowego pigmentu, z fioletowym brokatem. Ale niestety takie coś mi się nie wylosowało, więc robimy niebieskiego slime'a bez brokatu. Tak on jak na razie wygląda. To tak wygląda ten slime. Odkładam już i mieszam z, z powrotem. On zaczyna się tworzyć. On będzie innej konsystencji niż wszystkie moje slajmy, ponieważ y, ma w sobie piankę. Tylko ciekawe, czy on nie będzie barwił rąk, bo pianka do włosów, czyli że pianka koloryzująca, ją trzeba spłukiwać przecież, ale nie brudzi rąk, on jest inny niż wszystkie moje slajmy. Jest bardzo fajny w dotyku, mi się bardzo podoba. Będę musiała zrobić więcej takich filmów z decydującą ruletką. I kończymy już ten odcinek. Papa, widzimy się w następnym odcinku. Lajkujcie i subskrybujcie mój kanał. Będę starać się wrzucać odcinki codziennie, ale nie wiem, czy mi się to uda, bo odcinki czasami mi się długo wstawiają na innym kanale, nie na tym. Odcinek wstawiał mi się dwadzieścia siedem dni, to więc to chyba nie jest normalne, ale Kończymy już ten odcinek. Pa, pa, do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze raz wam pokażę, jak wygląda ten slime z takiego ładnego niebieskiego koloru. Nara!